Witam wszystkich, mam na imię Andrzej. Dzisiaj e, poświęcimy film nagraniu e, wjazdu do ośrodka egzaminacyjnego i wyjazdu z tego ośrodka, tak jak to jest e, robione na egzaminie państwowym. Jeździmy dzisiaj z panią Iwoną. Zapraszam pani Iwono, spróbujemy, startujemy. Obecnie wyjeżdżamy z ulicy, ulicy Ziębickiej. To jest ta ulica, gdzie poprzednio mieścił się ośrodek egzaminacyjny. Mhm. No właśnie. Sygnał taki, pani Iwono, o czym mówi?
Ręczny.
Przeręczny, tak. Na najbliższym skrzyżowaniu poproszę w prawo. Tak, i właśnie teraz będziemy wjeżdżać w ulicę Łagiewnicką. To jest jedyny dojazd możliwy do ośrodka egzaminacyjnego. Tak. Jak widać, tutaj mamy wjazd w strefę i droga jednokierunkowa. Pani Iwona, zapominamy o kierunkowskazie. I proszę w pierwszym dozwolonym miejscu w prawo wjeżdżamy na parking ośrodka egzaminacyjnego. Powolutku. Najpierw sprawdźmy, czy coś tam nie wyjeżdża, żeby nie było tak, że skręcamy i wtedy będzie problem. Czyli przed skrętem musimy sprawdzić. Teraz poprawię, poproszę w prawo od razu. Powoli, powoli, powoli. Ręce i zatrzymajmy się, zatrzymajmy się. No i proszę sobie, spróbujemy zaparkować po lewej stronie za tym samochodem. Powolutku, niskie sprzęgło, żeby nie szarpało. Tak. Za blisko oczywiście. To ta odległość między tym pojazdem a naszym pojazdem jest totalnie za blisko. Nie udałoby się na egzaminie zaliczyć egzaminu, jeżeli by byłaby taka odległość. Więc co? Zrobimy jeszcze raz ten wjazd. Spróbujemy wyjechać. Wyjedziemy, objedziemy, pani Iwono, objedziemy tam, tamtą stronę i tam zaparkujemy. Co musimy zrobić? Tak jest. Ale startujemy z gazem. Bardzo blisko. Uderzymy zaraz. Powolutku, powolutku. Niskie sprzęgło. Za wysoko, za ucieka, za szybko sprzęgło. Noga na sprzęgle za wysoko.
Mhm. Niższe sprzęgło cały czas, bo będzie za agresywnie. Tu trzeba na parkingu bardzo powolutku. Tak. Teraz próbujemy zaparkować prostopadle przodem. Nie, pani Iwono. Po prawej stronie samochody, pokazałem pani miejsce. Proszę zaparkować, wykorzystać to miejsce.
Po prawej stronie?
Tam mamy miejsce takie, proszę zaparkować.
Mhm.
Troszeczkę odjedźmy. Będzie bardzo blisko pojazd. Z gazem ruszamy. Jeżeli pani nie rusza z gazem, zawsze zgaśnie. Niskie sprzęgło. Próbujemy zaparkować. Niskie... Nie. Nie, to by było zagrożenie. Egzaminator zatrzyma pojazd. Nie, moment, moment, moment. Jedzie pani za szybko. Cały czas jest za szybko i się nie zmieścimy. Nie ma takiej możliwości przy takim tempie. Trzeba jechać bardzo wolno. Patrzymy do tyłu, bo jedziemy do tyłu.
Mhm.
Chcemy, żeby nam to wyszło poprawnie. Proszę cofnąć. Jeszcze do tyłu jedziemy samochodem, samochodzikiem. Patrzymy do tyłu, jedziemy do tyłu. Jeszcze, jeszcze, tak. Żeby zrobić poprawnie, musimy zrobić tak. Dać sobie jedyneczkę oczywiście. W lewo kierunkowskaz. W lewo najpierw, żeby sobie nadrzucić samochód. Proszę w lewo. Popatrzymy, czy tam się nic nie dzieje z lewej strony. O. Teraz troszeczkę nadrzuciliśmy sobie samochód. Teraz w prawo kierunkowskaz. I teraz niskie sprzęgło. Niskie, tak, teraz razem. I kręcimy, kręcimy powoli, tak. Niskie sprzęgło. Cały czas bawimy się tym sprzęgłem. O. I teraz jak już się wjeżdżamy w ten miejsce parkingowe, to zaczynamy kierownicą troszeczkę odbijać. Powolutku na raty, żeby wprowadzać samochód w to miejsce parkingowe. I dopiero tak, on tak wjedzie sam. I to jest wszystko. I tam już kierownicą nic praktycznie nie robimy. Czyli jak widać, że można było wjechać, można było wjechać, odległości od drzwi są poprawne. Ta odległość jest dobra i tutaj jest też poprawna, ale błędem było to, że chcieliśmy wjechać, ale za agresywnie.
Szybko.
Nie ma takiej możliwości, żeby wjechać w to miejsce. Tu nie, nie było tak bardzo szeroko, prawda? Żeby można było tak z impetem.
Mhm.
Trzeba bardzo wolno sobie wjeżdżać. I dlaczego to się zdarzało, że jechaliśmy tak szybko? Bo sprzęgło było zbyt wysoko. Uciekła noga nam ze sprzęgła. Próbujemy wyjechać.
Wjeżdżam.
Hmm. Tak, dobrze, dobrze. Nie, za, nie, ale po co już za dużo? Troszeczkę. Odbiliśmy kierownicą i wystarczy. Bo za chwileczkę będziemy mieli powoli, czyli niższe sprzęgło. Tak, wystarczy? Wystarczy.
Rozglądamy się.
Mhm.
O, stamtąd będziemy wyjeżdżać z placu egzaminacyjnego. I wyjeżdżamy z tego parkingu. Proszę, skręcamy zgodnie ze znakiem. Mamy tutaj nakaz. Tak, w związku z tym, że tu jest słaba widoczność, musimy faktycznie zatrzymać. Choć znak nas nie zobowiązuje do zatrzymania, prawda? Ale sytuacja, brak widoczności powoduje to, że powinniśmy praktycznie się zatrzymać, tak.
Aha. Się zatrzymać.
Teraz poproszę w lewo na skrzyżowaniu. Idziemy do końca ulicą Łagiewnicką i skręcamy w lewo w ulicę Klimasa. Tak, skrzyżowanie jest równorzędne, jesteśmy cały czas w strefie ograniczonej prędkości do trzydziestu na godzinę. Dojeżdżamy do skrzyżowania, gdzie w poprzednich filmach nagrywaliśmy to skrzyżowanie, ale to skrzyżowanie jeszcze wtedy nie było sygnalizacją świetlną. Teraz jest zainstalowana na tym skrzyżowaniu sygnalizacja świetlna i o, tu jest to, to samo, co mówiliśmy z tym odległościami od pojazdu. Jeżeli coś pojedzie, pani ma się zatrzymać, nie dojeżdżać mocno do prawej strony, dobrze?
Mhm.
Pani Iwono.
Mhm.
Dobra, będziemy skręcać w lewo. Jak widać, pani Iwono, to skrzyżowanie, jak pani patrzy na sygnalizator, jest kolizyjne czy bezkolizyjne?
Kolizyjne.
Kolizyjne. Czyli skręcając w lewo, na co powinniśmy zwrócić uwagę? Jedziemy. Na co?
Na tych naprzeciwko.
Na tych naprzeciwka. A oni ruszają z opóźnieniem. Tak, patrzymy, patrzymy na to, tak, co się dzieje, dobrze. Czyli jak widać, ten skręt teraz, ten skręt yy, jest łatwiejszy niż był poprzednio, jak nie było sygnalizacji. Skręcamy w lewo, w pierwszym dozwolonym miejscu. O, wyprzedza nas tak na ostatnią chwilę samochód. Jedziemy do bazy, do kursanta.
Tramwaj, Iwono, powoli, powoli, powoli. Przecież tutaj jest krawężnik. Panie Iwono, no ale to co z tego, że stoją? Właśnie jak źle się ustawił, to mówiłem. To nie wjeżdżajmy na siłę, że ktoś popełni błąd, to i trudno. A my nie forsujmy tego tematu, bo jeszcze po, pogłębiamy tą, ten, tą sytuację. Zapraszamy do oglądania filmów Szkoły Jazdy Kursant i na stronę w w w kropka kursant kropka wrocław kropka p l.